Witajcie moi drodzy, nagrywam jeszcze raz, bo strasznie jestem dzisiaj rozproszona. I niestety poprzednie nagranie <laughs> nie, nie udało się do tego stopnia, że naprawdę z całą swoją walką z perfekcjonizmem nie będę go tutaj udostępniać. Ale niewiele stracone, ponieważ w porę się, że tak powiem, ogarnęłam. Więc jeszcze raz rozkładzik, tym razem Mystical Moments, czyli ten mój pierwszy, od którego ten mój taki firmowy, firmowy rozkład, to jest rozkład w ogóle do tych kart Mystical Moments, których używam. Żeby nie było, że ja sobie tutaj przywłaszczam jakieś prawa do po prostu bycia twórcą tego układu na cztery. Jest to układ z książeczki Mystical Moments. I proszę o, proszę o przekaz na tydzień dwunastego osiemnastego kwietnia dla osoby X Y Z, dla kobiety X Y Z. Jakie będą wyzwania, jakie będą dążenia w tym tygodniu, co Ci pomoże, na co musisz uważać. Bardzo proszę karty o odpowiedź. Poświecimy w sumie może lepiej. Lepiej, lepiej. Dobrze. Ty w tym momencie dokąd zmierzasz? Kto co Ci w tym pomoże? Jeszcze przetasujemy. I wyzwanie. I wyzwanie. Ty w tym momencie dwójka pentakli, dwójka pentakli, lawirowanie pomiędzy dwoma, dwoma decyzjami, taki balans pomiędzy dwoma decyzjami, ale to nie jest, to nie jest nawet konieczność zdecydowania się. To jest bardziej mm, lawirowanie pomiędzy decyzjami, które już się dzieją. To jest tak jakby trochę takie granie na dwa fronty nawet tutaj w tej karcie jakoś tak poczułam, że to, to nie jest muszę się zdecydować na jedno z dwojga. Nie, ty jesteś zdecydowana na dwa z dwojga i ciągniesz tak jakby w jednym czasie te rzeczy. Karta nam wypadła w odwrocie, więc posłużę się jeszcze opisem odwrotu.
Natomiast to jest takie trochę trzymanie dwóch srok za ogon, ta karta. E, reverse meaning, disorganization, feeling overwhelmed, lack of enthusiasm. No to może być męczące. To może być męczące na pewno, żeby tak cały czas po prostu y, lawirować pomiędzy dwoma. Trzeba się na coś zdecydować. Ale w tym momencie teraz, bo to jest w czym jesteś teraz, w tym momencie teraz lawirujesz. W takiej jesteś energii. Gdzie chcesz się znaleźć? Four of Wands. No, chcesz yy, osadzić się trochę. Nie wiem do końca, yy, w czym ty tutaj tak lawirujesz. Czy to jest praca, czy to jest yy, związek uczuciowy, yy, czy co to są za dwie twoje opcje tutaj. Natomiast yy, no chcesz ewidentnie tak jakby może jedną z tych opcji już wybrać, skorzystać i jakieś fundamenty postawić, żeby móc się w końcu tym cieszyć, bo tutaj tam było lack of enthusiasm, tutaj tej radości do końca nie ma z tego. Żeby tutaj była radość z tego, no to trzeba się na coś zdecydować i coś wybrać i zaprosić do tego domu, który tutaj jest. Z, z dwoma, z dwoma opcjami nie ma, nie ma tak naprawdę spełnienia i nie ma tego, tej takiej pełnej radości, no bo tutaj jesteś zmęczona. Ja jeszcze sobie dopowiem tylko, ponieważ mało wiem o Twojej sytuacji, dopowiem sobie, czy tutaj bardziej to byłoby w kontekście pracy, czy to byłoby w kontekście raczej uczuciowej. Między czym tutaj się nie możesz zdecydować? The Emperor, no jakiś, jakiś tutaj mężczyzna. Może jakiś tutaj mężczyzna wymaga od ciebie trochę deklaracji. Może to jest deklaracja. Może to nie jest lawirowanie pomiędzy dwoma, tylko lawirowanie pomiędzy wchodzę w to, nie wchodzę w to. Tutaj może byś i chciała wejść, ale tak coś się nie możesz zdecydować cały czas. Coś cały czas nie możesz tutaj się określić. A ten emperor tutaj wymaga od ciebie raczej tego. Ten emperor tutaj by oczekiwał tego, żebyś się określiła. Przeczytamy o tej karcie jeszcze tego emperora. Emperora, emperora. No to jest energia ogarnij się, określ się, podejmij decyzję po męsku. Są decyzje, które kobiety muszą podejmować po męsku, no stety, niestety.
This card shows the commanding figure of the emperor looking confidently out over uh, his vast domain. The emperor's crown is a huge castle that represents his intelligence, which, he, uh, which has earned him leg- legitimate power. The official uniform with the golden medals chains portrays the, emper- the emperor as a major author- authority with a strong will. The emperor is a stern, disciplined leader, yet he is not without compassion, as symbolized by the flowers on his chest. The branches above his mouth signify when he speaks, he does so with expertise and broad experience. Upright meaning, authority, leadership, experience, confidence, structure. No tutaj też ładnie nam się pokazuje, że on ma tutaj na głowie ten zamek, ten dom, który nam tutaj wyszedł. Więc no, energia Emperora tutaj powinna Cię gdzieś tam nakierować na to, że może jeżeli faktycznie chcesz się zobaczyć w tym miejscu za tydzień, no to może trzeba by było skorzystać tutaj z tego. Kto co Ci w tym pomoże? Nine of Swords w odwrocie. No nie dawanie się takim własnym lękom, obawom i, i przeświadczeniom, że się nie uda, własnym, własnej tak naprawdę, własnym ograniczeniom w, umysłowym. Bo tutaj są lęki i obawy. Tutaj są lęki i obawy w odwrocie. Tutaj może to lawirowanie pomiędzy, tak bym to czytała, to nie jest lawirowanie u Ciebie pomiędzy na przykład dwoma mężczyznami, tylko pomiędzy być z nim czy nie być z nim. Nie mogę się zdecydować, ale tutaj w tej karcie Tobie póki co tak jest wygodnie. Tobie jest tak wygodnie póki co. Ale chcesz już tego. Tylko przed tym Cię trochę bronią Twoje własne lęki i obawy. Kto co Ci w tym pomoże? Przewalczenie tego, pozbycie się swoich własnych lęków i obaw. Może porozmawiaj z kimś na ten temat. Może zasięgnij jakiejś, nie wiem, pomocy profesjonalnej bardziej, porady. Może, yy, może po prostu, nie wiem, zrób sobie, kurczę, plusy i minusy. Jakby to jest już jakby w Twojej tutaj, yy, po Twojej stronie, w jaki sposób te lęki i obawy rozwiejesz i sobie z nimi poradzisz. Natomiast to blokuje Cię przed tym, żeby wejść tutaj w tej energii Emperora, więc to trzeba, to trzeba ogarnąć. Może dopowiem jeszcze kartą, w jaki sposób mogłabyś ewentualnie sobie z tym poradzić, może, może w, w jaką stronę z tym pójść, z tymi lękami. Co mogłoby Ci w tym pomóc? Co mogłoby Ci pomóc w tym, co ma Ci pomóc w tym? No, <laughs> taki incepcja, ale poproszę jeszcze o jedną kartę tu.
E, Six of Pentacles to jest równomierność dawania i brania i zachowanie równowagi. Czyli myślę, że takie właśnie zrobienie sobie takiej analizy, plusy i minusy, co ja daję, co, co z tego biorę. Jeżeli to są wahania nad jakimś mężczyzną, nad jakimś związkiem, to może przeanalizowanie sobie tego, ile ja jemu daję, ile on mi daje, ile ja biorę od niego, ile on bierze ode mnie, jakie są proporcje w tym związku, czy ja tutaj jestem szczęśliwa i spełniona, czy, czy jednak, czy jednak lepiej mi jest samej, ale podjęcie decyzji, bo to nie może być takie w zawieszeniu. Eee, wyzwania w tym tygodniu. The Star, no w odwrocie, no y, gwiazda w odwrocie to jest generalnie nadzieja i ja staram się unikać interpretowania y, karty gwiazdy w odwrocie, ale tutaj z tego całego wcześniejszego układu, no wygląda nam y, ta karta w odwrocie tutaj jako brak nadziei. Brak nadziei, może twój wewnętrzny brak nadziei na to, że to będzie dobra decyzja, którą ty podejmiesz. Może brak nadziei na to, że, yy, że ten mężczyzna jednak jest dla ciebie okej. Może to są te twoje obawy, może ciężko ci jest po prostu yy, podjąć tą decyzję i pożegnać się z tym człowiekiem. Bo tutaj w momencie wyboru będziesz musiała się z nim pożegnać. To już nie będzie takie balansowanie z, potencjalnie, że mogę z nim być, ale tak się nie określę do końca. No, wóz albo przewóz trochę. Cesarz to jest wóz albo przewóz. To jest tak jakby no, no podjęcie decyzji odnośnie swojego życia. To jest twoje życie i musisz, e, i musisz się z tym pogodzić i musisz podjąć decyzję. No i, i to jest trochę taki właśnie brak nadziei tutaj w tej odwróconej gwieździe. E, przeczytam jeszcze reverse do gwiazdy. E, takie słowa klucze, bo to tak fajnie nam układa zawsze. The Moon, the Star. No, mamy continued conflict, hopelessness, absence of faith. No, brakuje tutaj jakiejś, brakuje tutaj jakiejś wiary w to powodzenie i wiary w to, że, że tak naprawdę ten mężczyzna tutaj jest, no byłby tą, tą gwiazdą i byłby tym światełkiem w tunelu. Po prostu może wiesz gdzieś podskórnie z tym, to, że z tym facetem nie, nie będzie tego tu. I to jest przykra, przykra, przykra wiedza, więc lawirujesz cały czas, no ale trzeba się trochę z tym pogodzić. Dobiorę jeszcze jedno, jak mi tak dobrze już wychodzi to dobieranie w tym rozkładzie twoim, ale jeszcze jedną do wyniku. E, jeszcze jedną kartę do wyniku, z czym wychodzisz. Z czym wychodzisz w tym tygodniu poza beznadzieją.
Five of Swords, no to jest kolejna karta, kolejna karta konflikt, kolejna karta trudna. Ale ona wypadła moim zdaniem trochę też, żeby pokazać Ci, że takie, taka zabawa z kolesiem robi więcej szkody niż pożytku zarówno jemu, jak i Tobie. To jest nie fair zagranie, to jest nieczysta gra. To nie jest fajne, co, co Ty robisz z nim, bo trzymasz jego tak naprawdę w szachu. On nie wie, na czym stoi. Ty tutaj stoisz na jednej nodze na po prostu wieży, w budynku wysokim i lawirujesz, a, a tak naprawdę trzeba się określić i trzeba iść gdzieś z tym w jakieś miejsce. Więc no, no tydzień ciężkich decyzji, na pewno trudnych decyzji, decyzji, które mogą ten brak nadziei tutaj ci jakoś obnażyć. Ale no w tym tygodniu cię to zdecydowanie czeka, droga osobo. W tym tygodniu cię to czeka, w tym tygodniu trzeba podjąć decyzję i się określić. Yy, I po prostu nie wodzić tego emperora za nos, tylko, tylko no jakby ruszyć gdzieś w kierunku tego, tego spełnienia, bo wyszło tutaj nam w, w wyniku tygodnia potencjał do spełnienia tego, tej stabilizacji. Ale może nie z tą osobą. Do przemyślenia. Pozdrawiam.